Wyobraź sobie miejsce, w którym każdy wdech może być ostatnim, gdzie promieniowanie przenika beton, stal i ludzkie ciało, gdzie według wszystkich praw biologii żaden organizm nie ma prawa przetrwać. A teraz wyobraź sobie, że właśnie tam coś żyje. I co więcej, rośnie szybciej dzięki temu, co dla reszty świata jest wyrokiem śmierci. To nie jest fikcja. To wydarzyło się naprawdę. W Czarnobylu, dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, godzina zero jeden dwadzieścia trzy. W wyniku serii fatalnych błędów i wad konstrukcyjnych eksploduje czwarty blok czarnobylskiej elektrowni jądrowej. Temperatura w rdzeniu reaktora sięga kilku tysięcy stopni. Beton pęka. Pokrywa reaktora zostaje wyrzucona w powietrze. Do atmosfery uwalniają się ogromne ilości izotopów cezu sto trzydzieści siedem, strontu dziewięćdziesiąt, jodu sto trzydzieści jeden i plutonu. Radioaktywna chmura przesuwa się nad Ukrainą, Białorusią, Rosją i Europą. Setki tysięcy ludzi zostają ewakuowane. Dziesiątki tysięcy likwidatorów trafia na dach reaktora, wiedząc, że każdy dzień pracy skraca im życie. Prypeć, nowoczesne miasto zbudowane dla pracowników elektrowni, w ciągu kilkunastu godzin zamienia się w martwy labirynt. Mieszkania pozostają z otwartymi oknami. Na stołach stoją niedokończone obiady, w szkołach leżą zeszyty. Nikt nie przypuszcza, że już nigdy tam nie wróci. Strefa w promieniu trzydziestu kilometrów zostaje oficjalnie uznana za skażoną na setki lat. Naukowcy są zgodni, to biologiczna pustynia. Martwa strefa, koniec życia. Ale natura po raz kolejny pokazuje, że nie zna słowa koniec. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, pięć lat po katastrofie, grupa badaczy schodzi do wnętrza zniszczonego reaktora, by zbadać stopień degradacji materiałów. Spodziewają się znaleźć tylko beton, pył, metal i ślady ekstremalnego napromieniowania. Zamiast tego zauważają coś zupełnie niepasującego do logiki tego miejsca. Na ścianach pojawia się czarny nalot. Na pierwszy rzut oka wygląda jak sadza, osmalenie po pożarze. Jednak analiza laboratoryjna przynosi szokujący wynik. To nie jest martwa substancja, to są żywe organizmy. Grzyby, pleśnie. Co więcej, nie w stanie uśpienia, nie w agonii. One aktywnie rosną w miejscu, gdzie poziom promieniowania wciąż wielokrotnie przekracza normy śmiertelne dla człowieka. Tak nauka po raz pierwszy spotyka się z tym, co później nazwie grzybami radiotroficznymi.
Najbardziej niezwykłym z nich okazuje się gatunek o trudnej nazwie Cladosporium sphaerospermum. Czarna czarnobylska pleśń. Jej kolonie są odnajdywane na ścianach czwartego bloku, w zalanych radioaktywną wodą korytarzach, na fragmentach grafitu wyrzuconych z rdzenia reaktora, w punktach, gdzie dozymetry pokazują wartości przekraczające wszelkie normy bezpieczeństwa. Tam, gdzie człowiek może przebywać zaledwie kilkanaście sekund, ta pleśń żyje przez miesiące i lata. Jeszcze bardziej niepokojące okazuje się coś innego. Gdy badacze porównują tempo wzrostu grzybów w strefie skażonej i w zwykłych warunkach laboratoryjnych, odkrywają, że w środowisku napromieniowanym grzyb rośnie szybciej, tak jakby promieniowanie było dla niego pożywieniem. To odkrycie burzy podstawowe założenia biologii. Do tej pory uważano, że promieniowanie jonizujące niszczy D N A, zabija komórki i uniemożliwia rozmnażanie. Tymczasem w Czarnobylu pojawia się organizm, który nie tylko przetrwał, ale najwyraźniej przystosował się do wykorzystania śmiertelnej energii. W ruinach elektrowni, która miała stać się symbolem końca, rodzi się zupełnie nowa zagadka. Bo jeśli życie potrafi przystosować się nawet do promieniowania, to gdzie naprawdę kończą się jego granice? Odkrycie czarnej pleśni w ruinach reaktora wstrząsa światem nauki. Przez dziesięciolecia biologia opierała się na jednym niepodważalnym założeniu. Promieniowanie jonizujące niszczy życie. Uszkadza D N A, powoduje mutacje, prowadzi do śmierci komórek. A jednak w Czarnobylu pojawił się organizm, który nie tylko przetrwał, lecz wyglądało na to, że promieniowanie sprzyja jego rozwojowi. Naukowcy zaczęli zadawać pytania, na które wcześniej nikt nie szukał odpowiedzi. Jak to możliwe, że ten grzyb żyje tam, gdzie wszystko inne umiera? Co sprawia, że nie tylko się nie rozpada, ale wręcz rośnie szybciej? I co najważniejsze, skąd czerpie energię w miejscu pozbawionym światła i substancji odżywczych? Kluczową odpowiedzią okazuje się melanina. Ten sam pigment, który u ludzi odpowiada za kolor skóry i ochronę przed promieniowaniem U V, u czarnobylskiej pleśni występuje w ogromnych ilościach i ma zupełnie inne właściwości. Jej melanina nie tylko chroni przed promieniowaniem, ona aktywnie z nim reaguje. Badania wykazują, że pod wpływem promieniowania gamma struktura cząsteczek melaniny zmienia się w taki sposób, że umożliwia transport elektronów. Innymi słowy, grzyb potrafi zamieniać promieniowanie w energię chemiczną.
Ten proces otrzymuje nazwę, która brzmi niemal jak herezja dla klasycznej biologii. Radiosynteza to odpowiednik fotosyntezy. Rośliny wykorzystują światło słoneczne. Czarnobylska pleśń wykorzystuje śmiercionośne promieniowanie. Aby to potwierdzić, naukowcy przeprowadzają serię eksperymentów w kontrolowanych warunkach. Hodowle grzyba dzielone są na dwie grupy. Jedna rośnie w normalnym środowisku, druga jest regularnie napromieniowywana. Wyniki są jednoznaczne. Grzyby poddane działaniu promieniowania rosną szybciej, tworzą gęstsze kolonie i szybciej się rozmnażają. Promieniowanie, które dla większości organizmów oznacza zniszczenie, dla nich staje się paliwem. Ale to dopiero początek. Podczas kolejnych badań naukowcy zauważają coś jeszcze bardziej niepokojącego, a zarazem fascynującego. Warstwa czarnobylskiej pleśni, nawet bardzo cienka, częściowo pochłania promieniowanie, zmniejszając jego natężenie za swoją powierzchnią. To oznacza, że grzyb nie tylko żyje dzięki promieniowaniu, ale także może przed nim chronić. Świat nauki zaczyna rozważać scenariusze, które jeszcze kilka lat wcześniej uznano by za czystą fantastykę. Co jeśli zamiast grubych betonowych ścian i ton ołowiu można by używać żywych organizmów jako osłon radiacyjnych? Myśl, która wydawała się szalona, szybko trafia do laboratoriów agencji kosmicznych. W dwa tysiące osiemnastym roku fragmenty czarnobylskiej pleśni zostają wysłane na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Celem eksperymentu jest sprawdzenie, czy grzyb zachowa swoje właściwości poza Ziemią, w warunkach mikrograwitacji i stałego bombardowania promieniowaniem kosmicznym. Po kilku miesiącach wyniki wracają na Ziemię. Pleśń nie tylko przetrwała, ona nadal rosła i nadal pochłaniała część promieniowania. Dla inżynierów kosmicznych był to sygnał, że być może w ruinach Czarnobyla przypadkiem odkryto narzędzie, które kiedyś pomoże ludziom przetrwać podróże międzyplanetarne. Jednak im więcej dowiadywano się o czarnobylskiej pleśni, tym wyraźniej rodziło się inne, znacznie bardziej niepokojące pytanie. Jeśli życie potrafi nauczyć się wykorzystywać to, co miało je bezpowrotnie zniszczyć, to jak daleko może się jeszcze posunąć ewolucja? Dziś czarnobylska pleśń nie jest już sensacją z pogranicza nauki i horroru. Jest pełnoprawnym obiektem badań laboratoriów na całym świecie.
To, co zaczęło się jako dziwny, czarny nalot na ścianach reaktora, przerodziło się w jeden z najbardziej intrygujących kierunków nowoczesnej biologii. Najważniejsze pytanie brzmi teraz nie, czy ona istnieje, ale jak możemy ją wykorzystać i czy powinniśmy to robić. Pierwszy kierunek badań to kosmos. Poza magnetosferą Ziemi człowiek jest praktycznie bezbronny wobec promieniowania kosmicznego. Podróż na Marsa oznacza wiele miesięcy ekspozycji na dawki, które znacząco zwiększają ryzyko nowotworów, uszkodzeń mózgu i układu nerwowego. Klasyczne osłony z metalu są zbyt ciężkie, by budować z nich całe statki międzyplanetarne. Tymczasem pleśń sama się regeneruje, rośnie, nie wymaga skomplikowanej infrastruktury, a przy tym pochłania część promieniowania. Pojawiają się koncepcje, w których ściany przyszłych baz na Marsie pokryte są warstwą żywego materiału biologicznego. Organizmu, który karmi się tym, co dla astronautów jest największym zagrożeniem. Drugi kierunek to oczyszczanie skażonych terenów. Na świecie wciąż istnieją setki miejsc napromieniowanych po testach broni jądrowej, awariach reaktorów i składowaniu odpadów. Klasyczne metody dekontaminacji są drogie, długotrwałe i często mało skuteczne. Czarne grzyby z Czarnobyla dają nadzieję na stworzenie biologicznych systemów, które mogłyby częściowo redukować poziom promieniowania w środowisku. Trzeci, najbardziej kontrowersyjny kierunek to nowa biologia energii. Jeśli organizm potrafi zamieniać promieniowanie w energię chemiczną, oznacza to, że ludzkość po raz pierwszy styka się z formą życia, która nie potrzebuje ani światła słonecznego, ani klasycznych źródeł pożywienia. To zupełnie nowa gałąź metabolizmu, która może zmienić nasze rozumienie granic życia. Ale im więcej nadziei niesie ta pleśń, tym więcej rodzi się obaw. Bo te organizmy nie powstały w wyniku milionów lat spokojnej ewolucji. One przystosowały się w ekstremalnych warunkach w zaledwie kilka dekad, pod presją jednego z najbardziej destrukcyjnych czynników, jakie zna człowiek. Co stanie się, jeśli podobne formy życia zaczną pojawiać się w innych strefach skażenia na świecie? Czy pozostaną pod kontrolą? Czy zawsze będą neutralne dla ludzi? Na razie czarnobylska pleśń nie jest bezpośrednio groźna dla zdrowych ludzi. Nie zamienia nikogo w mutantów, nie wywołuje epidemii, nie rozprzestrzenia się agresywnie poza strefy wysokiej radiacji. Jest po prostu kolejnym mikroorganizmem, tyle że o wyjątkowych zdolnościach.
Ale historia Czarnobyla już nieraz pokazała, że lekceważenie niewidzialnych zagrożeń kończy się katastrofą. I tu pojawia się najgłębszy paradoks tej historii. Czarnobyl miał być symbolem końca, symbolem ludzkiego błędu, symbolem śmierci, której nie da się cofnąć. Tymczasem właśnie tam powstał organizm, który udowadnia, że życie potrafi znaleźć drogę nawet tam, gdzie według wszystkich praw powinno zniknąć na zawsze. Pytanie tylko, czy tym razem to odkrycie stanie się dla ludzkości ratunkiem, czy kolejną lekcją, za którą zapłacimy zbyt wysoką cenę.